W tym filmie pokażemy, jak nadać uprawnienia podmiotowi Moore Polska w Krajowym Systemie e-Faktur z wykorzystaniem aplikacji M C U. Na początku zaloguj się do aplikacji M C U używając posiadane uprawnienia. Po zalogowaniu przejdź do sekcji uprawnień i autoryzacji w menu głównym. W tej sekcji możesz zarządzać uprawnieniami nadawanymi innym podmiotom. W sekcji rodzaju uprawnień wybierz odpowiedni typ uprawnienia z listy. W tym przykładzie wybieramy opcję Podmiot do wystawiania i podglądu faktur. Następnie wprowadź numer N I P oraz nazwę podmiotu. Tutaj wpisujemy dane podmiotu Moore Polska. W sekcji zakresu uprawnień wybierz uprawnienia, które mają zostać nadane. Wymagane jest zaznaczenie co najmniej jednego uprawnienia. W tym przykładzie nadajemy uprawnienia do podglądu faktur wraz z możliwością dalszego przekazywania uprawnień. Opcja ta jest wymagana, aby Moore Polska mógł nadawać uprawnienia KSeF swoim pracownikom. Po wybraniu odpowiednich uprawnień kliknij Nadaj uprawnienia, aby zatwierdzić operację. Uprawnienia zostały pomyślnie nadane. Listę nadanych uprawnień można przeglądać w sekcji Zarządzaj uprawnieniami. Z poziomu tej listy można także usuwać nadane już uprawnienia. Moore Polska może teraz świadczyć wsparcie w pracy w Krajowym Systemie Faktur w ramach nadanych uprawnień. Jesteśmy gotowi do współpracy i dalszego wsparcia.